Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku na moim kanale z serii testy. No i dzisiaj przetestujemy sobie oto te głośniki, odpakujemy, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Dobra, to odpakujmy je sobie teraz. No i prezentują one się tak, kiedy nie są jeszcze odpakowane, więc zaraz przyniosę jakiś nożyk, no i to otworzymy. Dobra, już jestem. Matniemy sobie tam gdzieś, żeby nie uszkodzić głośników. No i prezentują one się tak. Dwa małe głośniczki i subwoofer. Z regulacją, nie wiem czego to jest, basu chyba i głośności. Nawet ma bass refleks. Tutaj. No i dobra, ja to ustawię, no i widzimy się zaraz. Ok, ja już przygotowałem te głośniki, no i przechodzimy do bass testu. Już Wam pokazuję, o co chodzi. To jest pokrętło do basu, a to jest pokrętło do głośności. Jeżeli wyłączymy te pokrętło do basu w ogóle, no to będą grać same te głośniki. Jeżeli trochę podgłośnimy, no to grają z subwooferem. I kilka uwag do tego, że jak wyłączymy subwoofer, to te głośniki grają masakrycznie. Jedynie ten subwoofer, no to dodaje im coś, jakiegoś tam basu, no bo to wiecie, za 30 zł, no to nie ma się czego spodziewać. No to więc zaczynamy. O, zapomniałem dodać, że na początku zaczniemy sobie bez subwoofera na tak 20%. Teraz 20% jest. Ok, tak brzmi 20%, teraz damy dalej bez subwoofera na jakieś 50%. Ok. I teraz damy dalej bez subwoofera, ale już na 100. No jak widzicie, jakość nas nie zachwyca, bo na razie bez subwoofera puściłem. A teraz puścimy sobie od tej to samo od początku, ale z subwooferem. Tak samo 20%, 50% i 100. To na razie damy sobie tak na 20.
I to było na 20% z subwooferem. Teraz podwiększymy subwoofer i to na 50%. Patrzcie teraz. O wiele lepiej już to gra, no jest taki łagodniejszy dźwięk, lepszy bas. Teraz damy na 100 wszystko. No jak widzicie, teraz to brzmi najlepiej. I jeżeli chodzi o cenę 35 zł za te głośniki, to naprawdę je polecam. Grają wyśmienicie. Jak na oczywiście tą cenę, no bo porównując je do jakichś innych lepszych głośników, takich do 300 zł, no to nie mają szans, ale jak na cenę 30 zł, to jestem w stanie je polecić. I oczywiście link do głośników i do piosenki, której używałem do tego bass testu, macie w opisie. Podsumowując, jak na ich cenę bardzo polecam te głośniki. Podsumowując, jak na swoją cenę głośniki grają bardzo dobrze. Jestem z nich zadowolony i na pewno będę z nich korzystał. No i tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał i chcecie więcej takich odcinków z testów różnych rzeczy, to zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania. A ja żegnam się z Wami i do następnego.